Chcesz poprawić brzmienie swojego głosu, wydobyć cały jego potencjał, zarówno w mowie, jak i śpiewie? Używać głosu w sposób wydajny, uzyskując maksimum efektu przy minimum wysiłku? Oto kilka rad w pigułce. Po pierwsze, traktuj całe swoje ciało tak, jakby było instrumentem muzycznym. Od stóp po głowę. Po drugie, zawsze zaczynaj od otwarcia swojego ciała. Zrobisz to na właściwym wdechu. Jednak najpierw ustabilizuj swoją postawę, mocno ugruntuj stopy i poprowadź ich siłę w górę poprzez miednicę do kręgosłupa, jednocześnie rozszerzając żebra i otwierając klatkę piersiową. Powinieneś poczuć otwarcie w 360 stopniach z przodu, po bokach i tyle pleców. Dzięki temu Twoja przepona oddechowa lekko się obniży. Zrób wdech, odczuwając radość, zachwyt, a może zdziwienie. Dzięki temu Twój łuk podniebienny się nieco uniesie, a krtań lekko obniży. Sprawdź, czy Twoje mięśnie oddechowe są aktywne i po wdechu lekko napięte. Zrelaksuj swoje gardło, swoją krtań i sprawdź, czy Twoje barki są ciężkie, nie unoszą się. Po trzecie, oddychaj w sposób dynamiczny, czyli krótki wdech, długi wydech. Jak to zrobić? <laughs> Nie wciągaj powietrza na wdechu, tylko delikatnie, bezszelestnie je zasysaj. O tak. Powietrze samo wpadnie do środka, kiedy Twoje ciało będzie właściwie otwarte. Następnie pozostań w fazie wdechu, w tym stanie otwarcia i na wydechu za pomocą tłoczni brzusznej kontroluj przepływ wydychanego powietrza. Panując nad ciśnieniem wydychanego powietrza, znacznie wydłużysz wydech, utrzymasz niższą, zrelaksowaną pozycję krtani, a Twoje dźwięki będą oparte na oddechu, na tym słupie powietrza, niczym na poduszce powietrznej. Po czwarte, bazując na poprzednich zasadach, wykorzystuj rezonans klatki piersiowej i rezonatorów powyżej krtani. Dzięki temu uzyskasz pełnię brzmienia, a Twój głos będzie nośny, dźwięczny, jednocześnie miękki i aksamitny. A jak śpiewać dźwięki wysokie? Uwaga na krtań. Bez względu na wysokość dźwięku nie może ona podążać za nim w górę, unosić się. Powinna pozostać w pozycji zrelaksowanej. Dlatego kontroluj swoje żebra i przepływ wydychanego powietrza. Każda zmiana ciśnienia wydychanego powietrza spowoduje uniesienie krtani, zacisk gardła, no a to nie jest wskazane. Czyli nie śpiewaj w taki sposób.
Zaciska się gardło. Wyobraź sobie, że śpiewasz horyzontalnie, do przodu, nie do góry. Oczywiście im wyższy dźwięk, tym większe odczucie rezonansu w głowie, a mniejsze w klatce piersiowej. Ale zadbaj o to, aby i te wysokie dźwięki miały domieszkę niższych alikwotów. Pamiętaj, że głos jest nie tylko narzędziem pracy, służy do komunikacji z innymi ludźmi, ale wibracje wydawanych dźwięków pozwalają nawiązać głębszy kontakt z samym sobą. Ale to już zupełnie inna historia.